Oto gracze, którzy zdobyli najwięcej punktów w pewną grę. Z tej tabeli łatwo odczytać, który gracz był najlepszy. Paweł ma 180 cm wzrostu. Kasia ma 97 cm, Kuba 201 cm, a Natalia 182 cm. Zatrzymaj lekcję i spróbuj samodzielnie ustawić te osoby w kolejności od najniższej do najwyższej. Najpierw chcemy ustawić osobę, która jest najniższa. Widać, że najniższa jest Kasia. Spójrz na liczbę określającą jej wzrost. Liczba 97 składa się z dwóch cyfr. Wzrosty pozostałych osób składają się z trzech cyfr. W tym przypadku najmniejszą spośród wszystkich liczb będzie ta, która ma najmniej cyfr. Najmniej cyfr ma liczba 97. Ustawmy Kasię jako pierwszą. Zostały nam trzy osoby: Paweł, Kuba i Natalia. Patrząc jedynie na te osoby, ciężko będzie stwierdzić, która z nich jest najniższa, a która najwyższa. Pamiętaj, że na dole mamy zapisane liczby, które oznaczają wzrost tych osób. Każda z tych trzech liczb składa się z trzech cyfr. Pamiętaj, że liczby, które mają tyle samo cyfr, porównujemy od lewej strony. W tej liczbie najbardziej na lewo znajduje się cyfra 1, która oznacza setki. Mamy tutaj jedną setkę. Cyfrą, która znajduje się najbardziej na lewo w tej liczbie, jest również cyfra oznaczająca setki. W tym przypadku mamy dwie setki. Oznacza to, że liczba 201 jest większa niż liczba 180. Mamy tutaj jeszcze wzrost Natalii. Cyfrą najbardziej na lewo jest również cyfra setek i tutaj mamy cyfrę 1. Obie liczby mają taką samą cyfrę setek. Porównajmy więc dziesiątki. Tutaj mamy 8 dziesiątek. Tutaj również mamy 8 dziesiątek. Dalej nie potrafimy powiedzieć, która liczba jest większa. Porównajmy jedności. Tutaj mamy dwie jedności, a tutaj mamy 0 jedności. Oznacza to, że liczba 182 jest większa niż liczba 180. Najniższy jest Paweł. Ustawmy go w tym miejscu obok Kasi. Zostały nam dwie osoby: Kuba i Natalia. Skoro obie liczby mają tyle samo cyfr, to patrzymy na cyfry, które znajdują się najbardziej na lewo. Tutaj mamy dwie setki, a tutaj tylko jedną setkę. Oznacza to, że Kuba jest wyższy niż Natalia. Ustawmy najpierw Natalię w tym miejscu. Na końcu będzie Kuba, ponieważ jest najwyższy. Zobacz, ustawiliśmy te osoby w kolejności od najniższej do najwyższej. Możemy też powiedzieć, że te liczby uporządkowaliśmy w kolejności od najmniejszej do największej.
Skoki narciarskie to jedna z olimpijskich dyscyplin, w której polska drużyna odnosiła nie lada sukcesy. Po lewej stronie widzisz tabelę, w której znajduje się punktacja drużynowa w skokach narciarskich w sezonie 2013-2014. Z tej tabeli nie da się szybko odczytać, która drużyna była najlepsza. W tabelach z punktacjami najlepsza drużyna znajduje się zazwyczaj na pierwszym miejscu. W tym przypadku na pierwszym miejscu znajduje się Japonia. Zdobyła ona 2883 punkty. Spójrz na przykład na Norwegię. Zdobyła ona aż 3361 punktów. Aby łatwo odczytywało się, która drużyna zajęła jakie miejsce, wystarczy uporządkować nazwy tych drużyn względem punktacji od najlepszej do najgorszej. Zanim przystąpimy do porządkowania, sprawdźmy, z ilu cyfr zbudowane są liczby oznaczające punkty drużyn. Ile mamy tutaj cyfr? 4. Tutaj też mamy 4 cyfry. Tutaj mamy tylko 3 cyfry. Pozostałe liczby składają się z 4 cyfr. Punktacje tych drużyn to głównie liczby czterocyfrowe. Jest tylko jedna drużyna, której punktacja składa się z 3 cyfr. Co to oznacza? Oznacza to, że drużyna Włoch zdobyła najmniej punktów, więc była ostatnia. Jeśli porównujemy liczby, które mają tyle samo cyfr, to porównujemy je od lewej strony. W tym przypadku najbardziej na lewo znajduje się cyfra tysięcy. Czy potrafisz powiedzieć, w której drużynie cyfra tysięcy jest największa? Tych drużyn jest dość sporo. Sprawdzamy po kolei. Tutaj mamy 2000, tutaj 1000, tutaj aż 5000, tutaj 3000, tutaj 1, tutaj też 1, tutaj mamy 4000, tutaj 4000, a tutaj 3000. Wróćmy do Austrii. Tutaj mamy aż 5000. Tutaj mamy najwięcej tysięcy spośród wszystkich liczb. Drużyna Austrii zdobyła złoty medal. Tutaj obok uporządkujemy sobie te drużyny względem punktacji od najlepszej do najgorszej. Austria zdobyła najwięcej punktów. Drużyna Austrii zajmuje więc pierwsze miejsce. Czy potrafisz powiedzieć, która drużyna zajęła drugie miejsce? Spośród drużyn, które zostały, szukamy tej, która zdobyła najwięcej punktów. Nie było żadnej innej drużyny niż Austria, która zdobyła więcej niż 5000 punktów. Sprawdźmy więc, czy któraś drużyna zdobyła więcej punktów niż 4000. Są dwie takie drużyny: Niemcy i Słowenia. Cyfrą tysięcy obu liczb jest cyfra 4. Nie potrafimy więc powiedzieć, która drużyna zdobyła więcej punktów. Porównajmy więc setki. Tutaj mamy 8 setek, a tutaj mamy 5 setek. Więcej punktów zdobyła drużyna Niemiec. Drużyna Niemiec zdobyła srebrny medal.
Drugie miejsce zdobyła więc drużyna Niemiec. Druga drużyna tego turnieju zdobyła 4885 punktów. W tej tabeli znajduje się jeszcze jedna drużyna, która zdobyła ponad 4000 punktów. Tą drużyną jest drużyna Słowenii. Zdobyła ona 4501 punktów. Drużyna Słowenii zdobyła więc brązowy medal. Ustawmy więc drużynę Słowenii na trzecim miejscu w naszej tabeli. Na trzech pierwszych miejscach znajdują się trzy najlepsze drużyny. Zatrzymaj lekcję i spróbuj samodzielnie uzupełnić pozostałą część tej tabeli w taki sposób, aby drużyny były uporządkowane w kolejności od najlepszej do najgorszej. Aby to zrobić, wystarczy wyszukiwać największe liczby, zaczynając od cyfry tysięcy. Teraz najwięcej tysięcy mają zespoły Norwegii oraz Polski, mają po 3000. Jeśli cyfry tysięcy są takie same, to porównujemy cyfry setek. Polska zdobyła 7 setek, a Norwegia tylko 3 setki. Na czwartym miejscu mamy Polskę. Na piątym Norwegię, na szóstym Japonię, na siódmym Czechy, na ósmym Finlandię, na dziewiątym Szwajcarię, a na dziesiątym ostatnim miejscu Włochy. Dzięki tak stworzonej tabeli widać wyraźnie, które drużyny zdobyły medale, a które drużyny zajęły pozostałe miejsca. Widzisz tutaj nazwy miast. Pod nimi znajdują się liczby, które oznaczają, ile ludzi mieszka w danym mieście. Nad nazwami miast znajdują się flagi państw, w których znajdują się dane miasta. Zatrzymaj lekcję i zapisz miasta w kolejności od największej liczby mieszkańców do najmniejszej liczby mieszkańców. Spójrz najpierw na te liczby. Widać, że mają one różne długości. Wiesz już, że im dłuższa liczba, tym ma więcej cyfr. Im ma więcej cyfr, tym jest większa. Sprawdźmy więc, ile cyfr mają poszczególne liczby. Zacznijmy od tej. 1, 2, 3, 4, 5. Zapisujmy liczbę cyfr nad flagą. Policzmy, ile cyfr ma druga liczba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aż 8 cyfr. Ile cyfr ma trzecia liczba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 cyfr. Sprawdźmy kolejną liczbę. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cyfr. Została nam ostatnia liczba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 cyfr.
No to która liczba będzie największa? Ta, która ma najwięcej cyfr. Najwięcej cyfr ma liczba mieszkańców Moskwy. Ma ich aż 8. Ustawmy Moskwę na pierwszym miejscu. Spośród pozostałych miast najwięcej cyfr mają liczby mieszkańców Madrytu oraz Berlina. Mają ich aż po 7. Jeśli dwie liczby mają tyle samo cyfr, to porównujemy je od lewej strony. Tutaj mamy cyfrę 3 i tutaj również mamy cyfrę 3. Nie wiemy, która liczba jest większa. Przechodzimy do kolejnej cyfry. Tutaj mamy czwórkę, a tutaj trójkę. 4 to więcej niż 3. W Berlinie mieszka więcej ludzi niż w Madrycie. Ustawmy Berlin na drugim miejscu. Pozostałe trzy miasta. Spośród nich najwięcej cyfr ma liczba mieszkańców Madrytu, bo ma ich aż 7. Ustawmy Madryt na trzecim miejscu. Pozostały dwa miasta. Wilno oraz Tczew. Liczba mieszkańców Tczewa składa się z 5 cyfr. Liczba mieszkańców Wilna składa się z 6 cyfr. Ta liczba jest większa, ponieważ składa się z większej liczby cyfr. Ustawmy Wilno na czwartym miejscu. Najmniej mieszkańców ma Tczew. Zmażę teraz te zapiski, bo są już nieaktualne. Zobacz, te miasta są zapisane w kolejności od największej liczby mieszkańców do najmniejszej liczby mieszkańców. Wykonaliśmy nasze zadanie. Liczby można porządkować rosnąco, czyli od najmniejszej do największej. Można je też porządkować malejąco, czyli od największej do najmniejszej. Aby uporządkować liczby, trzeba ustalić, która z nich jest większa. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o dziesiątkowym układzie pozycyjnym, to zapraszam Cię do obejrzenia pozostałych lekcji z tego tematu. Polub nas też na Facebooku.